Po bardzo długim meczu Dekorglass Działdowo przegrał z Energą Manekinem Toruń dwa do trzech w Lotto Superlidze. Prowadziliśmy jeden zero i dwa do jednego, ale tym razem nie udało się zwyciężyć.
Ciężko jest powiedzieć coś dobrego po, po przegranym meczu. Dzisiaj ulegamy minimalnie zespołowi z Torunia, zespole gości, jeden z najlepszych zawodników japońskiej ligi Taimu Arinobu. Dzisiaj goście byli nieznacznie lepsi. Przegrywamy w wyniku trzy dwa. Kilka spotkań rozstrzygało się tylko jedną piłką. No, jest porażka, ale też są, są pozytywy. Dokładamy jeden malutki punkcik w tabeli, w której jest ścisk. Walczymy o ponowne wygranie tytułu Mistrza Polski, dlatego każdy punkt, każda piłka jest ważna w ostatecznym rozrachunku. Było też dużo dobrej gry, co jest no, takim pozytywną rzeczą w kontekście nadchodzącego meczu niedzielnego z, z Gliwicami, gdzie będziemy chcieli po prostu, no, mówiąc kolokwialnie, odkuć się i no, poprawić ten dzisiejszy wynik. Hmm. No cóż, no, trzeba szybko ten po prostu wyciągnąć wnioski i odhaczyć. Szykujemy się po prostu na niedzielę i na mecz środowy Ligi Mistrzów.
Mecz rozpoczął się od wygranej Jakuba Dyjasa z Konradem Kulpą trzy do jednego. Patryk Lewandowski stoczył zacięty pojedynek z Taimu Arinobu i wygrywał dwa do jednego w setach, ale ostatecznie cały mecz wygrał Azjata. Świetnie spisał się Samuel Kulczycki, który pokonał Serba Dimitrije Lewajaca trzy do zera. Jakub Dyjas z Taimu Arinobu grali set za set. W ostatnim Kuba Dyjas przegrywał jednym punktem i niestety nie udało się wygrać akcji przy pięć do pięciu. Na koniec rywalizowali Patryk Lewandowski i Konrad Kulpa. Niewiele zabrakło, aby wychowanek Dekorglassu doprowadził do piątego seta. W czwartym miał już dziesięć do dziewięciu, lecz doznał porażki dziesięć do dwunastu. Ostatni mecz w rundzie jesiennej nasza drużyna zagra w niedzielę u siebie z K T S Gliwice. Początek o szesnastej.